Żeby ci się naprawiło oko. Jedno i drugie, tak?
Jedno.
Które?
No tak.
Te. Te. Ja wzywam Twojego potężnego imienia Jezus nad Joanną. Ja teraz przez moc imienia Jezus ogłaszam, że te oko wraca do tego, jak zostało stworzone. Ja mówię, że cofa się wszelki zez, że to wszystko jest naprawione. Ja wzywam Twojego potężnego imienia Jezus. Ja mówię, że Twoja moc dotyka jego, jej oka, że Twoja moc dotyka życia Joanny. Ja mówię, że ona żydzi, widzi właściwie, że ona widzi właściwie.
Proszę odsunąć od niej.
To jest dorosły człowiek, to jest dorosły człowiek, który przychodzi i prosi o modlitwę.
Nie rób tego, zostaw to.
Ja wzywam Twojego potężnego imienia Jezus. Płyń, Duchu Święty.
Asia, odsuń się i zostaw ją.
Płyń, Duchu Święty.
Zostaw ją.
Ale ona jest dorosła i przychodzi do mnie.
Zostaw ją, to jest moja koleżanka, zostaw ją, tak?
Nie szkodzi. Dorosła i niezależna od Ciebie. Przychodzi i prosi o modlitwę. Płyń, Duchu Święty. Płyń do niej, Duchu Święty. Mówię uzdrowienie do tego oka.
Po co ty bzdury mówisz?
Uzdrowienie do tego oka. Asiu, to jej kolega. Asiu, będziesz oglądała swoje uzdrowienie.
Nie, idź stąd.
Będziesz to widziała, te oko wróci do normy. Ja zrywam wszelkie przekleństwa nad twoim życiem. Ja przeklinam wszelki okultyzm w twoim życiu i wszelkie czary. Płyń, Duchu Święty. Ja mówię wolność od ludzi, którzy stoją na drodze do prawdy i do życia w twoim życiu. Mówię wolność. Mówię wolność. Nie robię zła, proszę pana, tylko modlę się o ludzi, którzy są chorzy i oni są uzdrawiani. Jestem pastorem tego kościoła i wiem, o czym mówię. I zawsze było tak, gdy ludzie przychodzili i prosili o modlitwę, to przychodzili inni ludzie i próbowali ich od tego odrywać. Czy ktoś z państwa potrzebuje uzdrowienia? Asia przyszła i powiedziała, uzdrów moje oko. Uzdrów, bo mam chore oko. A jej kolega powiedział, niech ci tego nie robią, bo ja się z tym nie zgadzam. Ale prawda jest, proszę państwa, taka, że ludzie są uzdrawiani. Ja mówię, że Duch Święty będzie dotykał twojego życia. Ja się modlę o to, żebyś ty prawdziwie poznała Jezusa.
Zostaw ją.
A co mi Pan zrobi?
Strzelę ci w mordę.
Spróbuj. Spróbuj. Ściągasz rozżarzone kamienie na swoje, na swoją głowę. Proszę Państwa, to, co my tutaj robimy, że uzdrawiamy ludzi, to jest też coś, co robimy na co dzień. Tak jak wam powiedziałam, ja jestem pastorem kościoła, to jest też mój mąż. Razem prowadzimy służbę. Modlimy się o ludzi, uzdrawiamy ludzi. Jak Jezus chodził po ziemi, zawsze było tak samo. Krzyczeli, wyzywali, wyśmiewali, obmawiali, a w końcu ukrzyżowali. Ludzie mówią często tak, w twoje słowa nie do końca chcę wierzyć, ale gdyby Jezus przyszedł tutaj na ziemię, to bym mu uwierzył. Nie jest to prawdą. Bardzo często jest tak, że Choćby stanął tutaj przed wami Jezus, to nie wiem, jaka część z was prawdziwie by Jego słów posłuchała i prawdziwie by uwierzyła w to, co On do was mówi. Gdyby tak ludzie reagowali na Jezusa, to by Go nie ukrzyżowali. A reagowali w dużej mierze niestety tak jak ten Pan. Joasia przyszła i powiedziała: pomóż mi, pomóż mi z moim prawym okiem. Mam zeza, chcę być zdrowa, chcę być wolna. A jej kolega mówił: nie pozwól, niech ci to zrobią. Nie pozwól, żeby się o ciebie pomodlili, żebyś była zdrowa. Przecież nie jest lepiej chodzić z tą chorobą. Lepiej jest odejść z tego miejsca zdrowym.